Wysanda to przyrząd do zaprezentowania rozszerzalności cieplnych ciał stałych. Pierścień ten składa się z kulki zawieszonej na łańcuszku i pierścienia. Rozmiary obu elementów są tak dobrane, że w temperaturze pokojowej kulka swobodnie przechodzi przez pierścień. Jej średnica jest minimalnie mniejsza od średnicy otworu. Zaprezentujemy doświadczenie polegające na rozgrzaniu kulki i podejmiemy próbę przełożenia kulki przez pierścień. Jak widzimy, średnica kulki zwiększyła się na tyle, że nie przechodzi przez pierścień.